No dobra, bierz, bierz. Które są jeszcze twoje?
Ta jest moja.
To jest twoja? To moja jest Niemiec. Słuchajcie, no 2-0 na razie. Na razie Gutkowi się to dobrze układa.
Tata!
No.
Ja tam mam dla ciebie jedną.
Masz?
Mam, chodź!
To dawaj. Słuchajcie, na razie mamy w pojedynku 2-0 dla Gutka. No, dosyć fajnie mu się to układa, ale teraz on zaczyna pierwszy. Natomiast pamiętajcie, że pierwszy ma najgorzej.
Trzymaj.
Dawaj trzecią piłę. Gutek, zaczynaj. Gutek pierwszy. Gutek, przykładamy się, dobra? Bo już nas odstawia, ma 2, a my 0-0. Kudełek. Zobacz, znowu trudne zadanie.
Nie.
Leciało.
Nie.
Wejdzie dalej. <laughs> Haha, wy macie trudne zadanie. Już po zadaniu, słuchajcie, Kudeł. Wybił Gutek.
Mam dwie piły, więc jedną we mnie celuje.
Jest! Haha, dwa razy pod rząd posadziłem na linii. Jest! Haha, Gutek już mnie nie zaszkodzi. Teraz kudełeczek.
Traf tu!
Jak nie wybijesz taty piłkę, to będę miał punkt.
Tu, w nią traf!
Dawaj.
Nie, w Gutka piłkę.
Dobra, ale za lekko. Ja mam punkt. Kochani, no został mi jeszcze jeden strzał, także sobie dla zasady wybiję Gutka piłkę. Weź od Gutek odejdź.
Tak?
Nie trafiłem. Dwa ma Gutek, ja mam jeden.
Sorry.
Dawaj piłę.
A ja
2-1, Kudełek ma 0. Przypominam, kochani, że to cały czas nasze wakacyjne zabawy z piłką. Pamiętajcie, że jak macie piły, ochoty, zawsze się znajdzie coś. Słuchajcie, nie potrafię zrozumieć wpisów typu nuda, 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 nie ma co robić. Kochani, uwaga, ja mam dwa, biorę
Daję.
To jest moja.
trzy. Trzymaj, biorę trzy. Na razie ile mamy?
3, a nie, 2, 1.
Dobra, jest. Ja mam jeden, Gutek 2, Kudełek 0. Kudełek zaczyna. Słuchajcie, myślę, że tamten wiatrołap robi robotę, że w tym momencie nie dostajecie wiatru, czyli dobrze się słyszymy.
Dawaj tata.
Ale Kudełek wtoczył ładnie na linię. Wam by się kamera przydała tam na linii, mielibyście troszkę lepiej.
No.
Ale Kudełek ładnie, ładnie Kudełek, ale wiesz co?
Nie, nie na linii. Nie na linii.
Popatrz, Kudełeczku, ja myślę, że
Nie, za mocno. Mówiłem.
troszkę za mocno nietrafione.
To się robi tak o.
Nie, twoja się nie dotoczy.
Ale nie, ja teraz kóła wybiję.
Teraz Kudełek. Tylko nie wybijaj swojej. <laughs> On
Daj Gutka wybiję.
Dzięki.
popchałby, żeby była bliżej.
Dawaj.
Ale zacięty pojedynek, słuchajcie. Cały czas prowadzi Kudeł. Czekaj, Kudełek, Gutek teraz. Gutek, powolutku. Gutek ma dwie piłki, ty zaczynałeś. Wybita, czyja to?
Twoja.
Moja!
No.
To Kudełek dalej jesteś w grze, no nie wybij swoje. Dobra. A to jest czyja?
Twoja. Nie kudła.
Niebieska jest Kudła.
Kudła.
Nie trafiłem, <laughs> jest!
Jest!
Jak Gutek nie trafi, Kudeł ma punkt. I tak to się dzieje. 1, 1, 2.
Celowałem w kudła piłkę.
1, 1, 2, słuchajcie. 1, 1, 2. Trzymaj kudełku. 1, 1, 2. Słuchajcie, to już jest bez ciśnienia, nie biegamy tutaj, to nie jest prędkościowa zabawa.
Ale ja biegam.
To jest zabawa na relaksie. Jak widzicie, ja w klapkach, Kudełek w guliwerach, tylko Gutek w korkach, bo on potem będzie sobie jeszcze tutaj trenował.
Ale ja biegam.
Natomiast na razie wynik spotkania 2, 1. Ja bym tamtą wolał. No dobra.
Podaj.
Trzymaj tę se ustaw. Dobra, biorę tą.
To zaczyna.
Kto teraz zaczyna? Ja. Kudeł zaczynał, teraz ja zaczynam.
Już zaczyna.
To ja zaczynam od najsłabszej piły.
Ja też tak robię zawsze.
No bo ją się ciężko wybija. Gutek. Kudełek. Dobry, dobra, dobrą, ładnie Guciu postawił piłę.
Nie.
Kudeł uciekł, teraz ja. Nie. Chyba Gutek zapunktuje.
No. Bo teraz jak mi dobrze tam siądzie. Wygrałem.
Ale cwaniak, kochani, już dwóch piłek mu nie wywalimy.
Wygrałem.
Kudeł, wywalaj prawą czy lewą, którą wolisz? Gdzie wolisz, którą wywalić? I dobra, wywal ją! Aj, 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 aj. A mi został ostatni strzał. Kudełek, a ty jeszcze rób, ustaw trzecią i ja jestem po grze. A ja zaczynałem. Kudełek, w którą wolisz strzelać, w tamtą czy w tą?
Tam.
To ja walę w tą. Ale nic to nie dało. Gutek wygrał.
Poczekaj.
No ja wiem, ja wiem.
Poczekaj, no co ty?
Ale to będzie punkt Gutka. Chyba że... No nie, jeszcze na... Nie, Gutek, ona się przetoczyła. <laughs> Tak, na razie masz najbliżej tą. Kudeł, masz dwa wyjścia. Albo na linii sadzasz piłę, albo wybijasz jego. Próbuj.
A nie, bo to jeszcze.
Patrz. Nie ma. Gratulacje, Gutek ma 3 punkty, my z Kudełkiem po jednym. 3, 1, 1. Przypominam, że to wersja zabawy bule, czyli bawimy się, kochani, piłami. Kto najbliżej bramki posadzi piłę. Fajna, ciekawa zabawa, kochani, też forma relaksu, aby się troszeczkę jeszcze poruszać, pokorzystać z fajnej pogody, pokorzystać z czasu letniego.
Ja zaczynam.
Guciu, ja jeszcze jedną piłę potrzebuję.
Ja zaczynam.
Ty zaczynasz, tak.
To tak patrz. Patrz.
Ognia! Ile jest, Guciu? 3, 1?
1.
Pięknie ją posadził.
Ale ja zmieniam sobie Finlandię.
Dawaj, Kudek, wybijamy ją. Blisko.
Ja zmieniam Finlandię.
To mi daj Finlandię.
Dobra. To ja w takim razie... Ja teraz. Jest?
Po co ja ci ją dawałem?
Gutek wybity Finlandią.
Teraz ja.
Zaczynaj, Guciu. O, to był słaby strzał, Kudek.
Ojej, ja!
Pchaj pod linię piłę. Pod linię. Za mocno. A może?
Nie.
Za mocno. To ja pcham pod linię. Też za mocno. Ja już nie punktuję. A nie, jeszcze mam jedną piłę.
Jeszcze jedna.
Uff, zapomniałem. Gutek?
Ja mam jeszcze
Dobre.
Jest!
<laughs> Sama linia?
Tak?
Chyba się przetoczyła.
Nie, jest połowa. Tak!
Jest linia? No to celuj w nią, Kudek, bo Gutek będzie miał następny punkt.
Aha, celuj w nią, a ja sobie skończę.
<laughs> No to wiesz.
Pola kolejny miałem też.
To ty masz tamtą. Dawaj, no. Celuj. Brawo!
A i tato mnie wykręcił.
<laughs> I w ten oto sposób muszę, czekaj, muszę posłać bliżej od jego czerwonej piłki. Także
Gra.
mam drugi punkt. Dziękuję ci, Kudełku, bardzo mi w nim pomogłeś. To była akcja zespołowa.
Tata, ale to... Tata!
Razem nie daliśmy Gutkowi nam odjechać.
Tato, ale to było coś takiego, że ty wybijaj, ja skończę.
No wiesz, a mógł ładnie wybić i by została jego, nie? Zawsze mógł spróbować tak wybić, żeby jego została, natomiast ty byś nam odjechał na 4-1. A tak jest 3-2, Kudełek ma 1. Chodź, Kudełku.
Akurat była ostatnia piłka.
3, 2, 1. 3, 2, 1. Uwaga. 3, 2, 1. Kto teraz zaczyna?
Teraz ja zaczynam. Tata, bierz piłę. Ja.
Kto zaczyna teraz? Kudełek, zaczynaj ty.
Tata, patrz sobie.
Ładne. 3, 2, 1. Uwaga.
Daj,
Kudełek zaczyna. Słuchajcie, specjalnie trzymamy się w tych polach, że potem jeżeli trzeba wybijać piłki, to żeby nie przenosić piłki za inne pole, bo to by było za łatwe. Każdy musi ze swojego. Pięknie, Kudełek, troszkę za mocno.
Słabo. No nie, ja tej nie chcę.
Aha.
Aha.
Ty cwaniaku mały.
To było chamskie.
Ale nas wykręcił, słuchajcie, no dobra. Powiedzmy, że się na to zgadzamy, ale ostatni raz. Dawaj. 3, 2. No. 3, 2, 1. Za mocny ten strzał, Kudełku. To jest za mocny strzał.
Dawaj.
Ja Finlandią. Oj, tato zdecydowanie za lekko, ale ostatnio na taką piłę wygrałem, słuchajcie. Pięknie, Gutek.
Aj, chciałem słupek.
Nie, za. Przeszła za. Kudełek. Och, teraz mnie Kudełek wykręcił.
No co wy tu za punktację robicie? Zaraz was wykręcę.
No, patrz jak moja dobrze poszła. Świetnie, na razie moja jest dobrze tam. Guciu?
Nie, a.
Ale ja dalej prowadzę. Kudełek, ostatni strzał masz. Wybijaj moją. Ale minimalnie!
Ty teraz? Widziałeś to?
Słuchajcie, teraz ja muszę zasłonić lekko swoją piłę, żeby mu utrudnić.
Dobre, dobre. Już ma trochę utrudnione.
Ojej. O, poczekaj, ale w swoim polu mogę.
3, 2, 1, przypominam, w swoim polu możesz przesuwać. Ale cwaniak! Czyja to piła?
Wygrałem. Moja.
Ale farciarz, ta piła wygrywa.
Nie, ja to sobie tak nie tak, ja tylko za ten pomyślałem.
Brawo, dobrze, ładnie trafił. 4, 4, 2, 1, kochani, dla Gutka. Jedziemy dalej.
Nie, nie ruszaj.
Przypominam, że gramy do 10, czyli w tym momencie pewnie odcinek będzie dosyć długi, ale my go potniemy.
Daj mi tą czerwoną. Nie, to ja chcę mam.
Po 5 przerwiemy i po 5 wrócimy z powrotem.
Nie. Nie.
Ja rzucę okiem, jaki czas jest. Przypominam, że w międzyczasie jeszcze Jagiellonia cały czas gra z Wisłą Płock, a my trzymamy kciuki, żeby Wisła Płock wygrała.
To zaczyna. To zaczyna.
Jaga, kochamy was bardzo, ale wiesz, o co chodzi. Jak Wisła wygra, to Zagłębie, patrz na tabelę, Zagłębie liderem. Jaki wynik, Guciu?
To teraz
Gutek? Poszedł Gutek sprawdzić wynik. Guciu, jaki wynik?
i
To teraz zaczyna Kudełku.
Ja.
Teraz ty? Nie, chyba ty zaczynałeś.
Nie.
Zaraz zapytamy Gucia.
0, 0, 20.
20, dobra. Słuchajcie, no liczymy, że dzisiaj Wasiliew, maszynka do strzelania goli, asyst się zatnie.
Ale właśnie Wasiliew teraz rzut wolny miał.
No, ale liczymy, że się zatnie w tym meczu.
Dawaj, tata.
Kto teraz zaczyna? Ja? Jaki jest wynik? 4, 2, 1.
Dawaj.
Jedziemy.
Ale też czarny.